Siemano, z tej strony Wowka. W tym odcinku do wygrania macie Paysafe Carda o wartości dwudziestu złotych. Wystarczy, że zostawicie lajka, suba z dzwoneczkiem, a jaki komentarz dowiecie się w trakcie odcinka, więc oglądajcie do końca. W drugiej linijce opisu macie konkurs na kosę, wbijajcie, wystarczy doładować przynajmniej dwa i pół dolara na Hellcase z tym oto kodem, no i obejrzeć wideo. Powodzenia! Siemano, z tej strony Wowka, dzisiaj robimy sobie od siedemdziesięciu złotych do kosy. Zobaczymy, co tutaj, słuchajcie, uda nam się zrobić z takiej kwoty. Z pięćdziesięciu złotych kosa się działa. Zobaczymy, jak będzie w wypadku właśnie tutaj jak siedemnastu dolarów i pięćdziesięciu siedmiu centów, czyli około właśnie siedemdziesiąt złotych. Nie będziemy bawić się tutaj, słuchajcie, w żadne tanie skrzyneczki. Nie pójdziemy do, znaczy tanie, pójdziemy dosyć mocno, jak na budżet, który mamy. Ja bym poszedł w, mm, kurde, Restricted albo Feworki. Dobra, pójdziemy chyba w Fewora. Pójdziemy chyba w Fewora. Będzie bitwa siedemnaście dolarów, czyli od razu zaczynamy z siedemdziesięciu złotych, które mam. Mam takie przeczucie, że to może się udać wygrać. Jeśli nie, to na najkrótszy odcinek na kanale najwyżej dodamy sobie jako wstawkę do innego filmu czy coś. Bo chyba, że będzie długość. No zobaczymy, ile będzie to trwało. Dobra, lecimy z tym, lecimy z tym. Powinno nam się to udać. Znaczy powinno, no mamy pięćdziesiąt na pięćdziesiąt. pięćdziesiąt na pięćdziesiąt, skrzyneczka Favor. Kiedyś, kiedyś, kiedyś się testowałem naprawdę w większych ilościach i to była naprawdę całkiem spoko skrzyneczka. Zobaczymy, jak jest aktualnie. Na razie mamy dolar przewagi nad przeciwnikiem. Skrzyneczek jest łącznie jedenaście, już poszło pięć. E, czy wynik jest zadowalający? Chyba nie, chyba nie, bo oczekiwałbym więcej, myślę, że od tej skrzyni. No ale zobaczymy, co będzie dalej. No bo skrzynia kosztuje dolara pięćdziesiąt centów, a ja aktualnie ani ja, ani przeciwnik żadnym skinem e, nie przewyższyliśmy wartości po prostu skrzyneczki. Dobra, jest pierwsze pięć dolarów, jest pierwsze pięć dolarów, więc coś tam niby poleciało. No nadal, nadal jest to za mało, słuchajcie, nadal jest totalnie za mało na to, ile kosztuje ta skrzyneczka. piętnaście dolarów jest do zgarnięcia, czyli walczymy aktualnie o zwrot. No dobra, no, no bitwa powinna się zwrócić na pewno, ale profit raczej będzie minimalny, jeśli nie rzucimy jakimś teraz naprawdę bardzo, bardzo drogim skinem. Yy, czy coś takiego się pojawi? No widać, że nie, są to umpy. Yy, wygrywam tą bitwę. Jest to dwadzieścia jeden dolarów sześćdziesiąt osiem centów, czyli aktualnie mamy dwadzieścia dwa dolary, yy, czyli wróciliśmy do poprzedniej kwoty. Kurde, tutaj się dzieje. Wróciliśmy do dwudziestu, znaczy mieliśmy siedem, no dobra, mieliśmy siedemnaście, ale zarobiliśmy pięć dolarów, czyli dwadzieścia złotych, czyli mamy teraz dziewięćdziesiąt złotych. Dobra, e, wszystko się zgadza, wszystko się zgadza. Mm, idziemy teraz, słuchajcie, po bitwę na skrzyneczkę, może z naklejkami, no nie, naklejki mogą być fajną taktyką mm, tutaj na zdobycie czegoś ciekawego. Dobra, czekajcie, dajmy stickery, faktycznie damy stickery. Raz, dwa, trzy. Yy, Po jednej nie będzie chyba, no nie? Nie, dwadzieścia dwa dolary, ta jest za trzy, dobra, czyli jeszcze jednej nie możemy dodać. Łącznie sześć skrzynek z naklejkami, lecimy all-inem. Jak już wygramy tą bitwę lub przegramy, nie wiem. Jakbyśmy wygrali, to raczej nie będziemy lecieć fullem. I o ile jakaś kwota zadowalająca będzie, no nie? Jakieś takie fajniejsze pieniądze tutaj do zgarnięcia. Queen of Pain z Doty dwa nam wypada. Skrzynki są, po, każda jest powyżej trzech dolarów, więc to, co nam wypadło, totalnie nas nie cieszy. Są to słabe naklejki, no ale mogą wypaść dużo, dużo lepsze. Czy będzie taka naklejka? Czy będzie taka naklejka? Dobra, jest pięć dolarów czterdzieści centów, czyli spoko naklejeczka. Kolejna za trzy dolary. Dobra, ta jest, powiedzmy, że zwraca skrzynkę, więc jest nawet ok. Jak jest dalej? Dobra, ta skrzyneczka powinna... dziesięć dolarów, dobra, i tutaj mamy konkretną naklejkę. Dobra, naklejeczki nam oddały. Ej, to też wygląda drogo, to wygląda osiem dwadzieścia jeden, tak jest. Gigantyczna wygrana, trzydzieści jeden dolarów zdobyte z tej bitwy, więc tutaj się naprawdę fajne pieniądze pojawiły. Aktualnie najtańsza... Chociaż mamy, słuchajcie, też możliwość zdobycia kosy z Knife Life'a skrzyneczki. I tam faktycznie jest ta koska i wypadła mi właśnie w odcinku od pięćdziesięciu złotych do kosy, więc tutaj też coś takiego by mogło się wydarzyć. Czekajcie, dajmy sobie, ile ona teraz kosztuje, ile ona, czy, czy ona ma nową cenę? dziewięć dolarów. Jest to topowa skrzyneczka, w której są koski i wyleciała mi ta koska faktycznie. A co jakbyśmy zrobili bitwę właśnie na tych skrzyneczkach? Czterech graczy, trzech, czekajcie, pomyśl. Kurde, za wcześnie jest na tą skrzyneczkę, to jest pewne, ale ja bym chciał pójść w tą skrzynię. Dobilibyśmy do czterdziestu dolarów i poszlibyśmy właśnie w skrzyneczkę Knife Life. Mm, tutaj mamy moje ulubione skrzyneczki. Skrzyneczka operacji Bra... Dobra, operacja Bravo jeden. Dobra, czekajcie, robimy coś takiego, patrzcie. E, Bravo Case, e, będzie jeden e, i trzech graczy. Dobra, trzy skiny do zgarnięcia ze skrzyneczki Bravo. Jak oglądaliście odcinek ze skrzyneczki Bravo, jest to naprawdę dosyć ciekawa skrzyneczka, na której może... No, patrzcie jak szybko, dobra, Bravo Case jest rozchwytywany, więc dobra, patrzymy, co jest w Bravo Case'ie, trzech graczy, no i słuchajcie, co wypada w Bravo Case'ie, proszę, proszę, coś fajniejszego, czy to są fajne skiny?
A żeby wygrać PaySafe Carda, napiszcie, jakiej marki wodę lubicie najbardziej lub jeśli nie lubicie, to napiszcie nie lubię.
Tak, dobra, wygraliśmy, wygraliśmy w Bravo Case'ie, mamy czterdzieści pięć dolarów, jest to, słuchajcie, po dwieście złotych już podchodzimy, naprawdę bardzo, dobra, Bravo Case oddał, ej, ale tak, dobra, taktyka bardzo dobrze wymyślona, mm, udało się.
Mm, siadła nam ta bitwa. Teraz kolejna taktyka. Mówiłem, że jakbyśmy mieli czterdzieści już dolarów, mamy czterdzieści pięć. Moglibyśmy pójść w tego Knife Life'a, tylko ja bym, słuchajcie, to zorganizował pojedynczo. No nie, pojedynczo, czekajcie. Może być koska, kurczę, może być kosa w tym odcinku. Dajemy tak, trzech graczy i zrobimy takich tyle bitw, ile nas po prostu będzie na nie stać, no nie? E, czyli pięć, tak? Tak czy nie? E, pięć bitw wychodzi czterdzieści, tak, pięć bitw, słuchajcie, tylko to będą bitwy pojedyncze. Będziemy sobie to robić pojedynczo, nie, czyli jak już koska siądzie, no to wiadomo, że jest, znaczy wiadomo, no też komuś drugiemu też może wypaść, no ale zrobimy to na zasadzie trzech bitw, żeby ograniczyć po prostu ryzyko właśnie tutaj przepalenia wszystkiego. Więc idziemy, słuchajcie, teoretycznie podobnie jak na Bravo Case, czy ktoś tutaj dropi kosę? Niestety kosy nie ma. I mój skin słaby, ok, taka sama bitwa ponownie. Ryzykujemy, słuchajcie, ryzykujemy całą kwotę, jaką aktualnie mam, żeby pójść właśnie w, <laughs> pójść właśnie w te bitwy. Wszystko idziemy w tą bitwę, sprawdzimy, czy to nam siądzie, słuchajcie, czy to nam siądzie. Nie ma, ale też przegrywam. Dobra, nie ma, też przegrywam. Ile tam jest w ogóle? Chyba jeden procent szans, czy więcej? Czekajcie, przyjrzyjmy się tej skrzyni, bo ona mi faktycznie oddała tą kosę, jak robiliśmy od pięćdziesięciu złotych do kosy, ale szans nie patrzyłem. Wydaje mi się, że tam z dwa procent albo trzy procent to powinno chyba być, czy nie ma? Mm, dobra, tutaj mamy tyle, siedemnaście, zero siedemnaście, zero trzydzieści pięć, też mamy ponad pięćdziesiąt. Mm, tutaj mamy trzydzieści, tutaj mamy dwadzieścia parę, dwadzieścia parę, ponad jeden procent, półtorej procent, od półto, półtorej procent ponad jest, półtorej procent ponad jest na zdobycie, no ale jest szansa też na ciekawsze skrzynie, skiny, na przykład jak Fuel Injector, który też może pozwolić nam otworzyć skrzyneczkę z kosą, więc jeszcze raz organizujemy taką samą bitwę i słuchajcie, trzymajmy kciuki, żeby w końcu nam to siadło. Niekoniecznie kosa, niekoniecznie kosa, ale też jakiś, wiecie, bardzo drogi skin, nie, więc sprawdzamy, słuchajcie, kolejna bitwa. Nie, czy tutaj szczęście nam dopisze? No i nam nie dopisze. Dobra, tutaj wiadomo, że on wygrywa. Nie, ile on w ogóle wygrywa? Bitwa jest za dziewięć dolarów, wygrywa dziewięć sześćdziesiąt osiem, więc zobaczcie, że to nie jest jakiś super mega drogi wynik. Chyba to ostatnia. Dobra, ostatnia szansa do tej bitwy. Ostatnia... Nie wiem, no nie wiem, teraz jakieś wątpliwości mam co do tej skrzyneczki, bo tutaj tak średnio oddaję aktualnie, chyba że sypnie tą kostką, no i nie sypie, zobaczcie. Nie chcę całkowicie sypnąć tą kostką. Podjąłem się, dobra, powiedzmy, że podjąłem się tego, więc zrobię to, słuchajcie, podjąłem, więc zrobię to. Pójdziemy faktycznie wszystkim, może to była głupia decyzja, wszystko się okaże, chyba że w ostatniej skrzyneczce, jaką tutaj otwieramy, będzie jeszcze ta właśnie wyczekiwana koska, no z pięćdziesięciu złotych jedną taką otworzyliśmy i ta koska była. No i tutaj jak to wygląda, słuchajcie, niestety przegraliśmy.
Oj, taktyka, słuchajcie, no co powiem, co powiem. Kolejny raz bym nie poszedł, kolejny raz bym nie poszedł w tę skrzyneczkę Knife Life. Nie, taktyka słaba raczej, no ale przynajmniej mamy nauczkę na kolejny odcinek, to już mieliśmy czterdzieści pięć dolarów. Mm, najtańsza skrzyneczka z kosą to jest około stówy, więc mm, praktycznie połowę kosy już mieliśmy, słuchajcie, połowę koski już mieliśmy zrobione. No a to jedna głupia decyzja, słabe trafy ze skrzyneczki Knife Life i tak to się niestety zakończyło. No ja jeszcze na pewno będę próbować, no sytuacja już była naprawdę fajna, no ale niestety, niestety nie tym razem. Wydarzenie ciągle trwa, więc tutaj, żeby dostawać tokeny eventowe, dostajecie za wpłacanie i dostajecie za otwieranie skrzyneczek eventowych. Macie koło fortuny, skarbiec tokenów, gdzie możecie je wpłacać i zajmować miejsce w rankingu. Macie Faceita, gdzie możecie brać udział w turnieju i grać po prostu tutaj o pieniądze. Tutaj macie generator skinów, gdzie generujecie, nawet dam te, słuchajcie, te sto osiemdziesiąt pięć tokenów. No i sprawdzimy, co nam wypadnie z tych stu osiemdziesięciu pięciu tokenów. cztery dolary dwadzieścia dziewięć centów. Dodatkowo mamy też sklep wydarzenia, gdzie tokeny można wymieniać sobie na pieniądze, skrzynki lub skiny. Dobra, ja wam dziękuję za oglądanie, subujcie, lajkujcie, na razie siema i cześć.